Cześć, witajcie, z tej strony esu, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a raczej inaczej. W kolejnej serii Let's Play, tym razem Spyro the Dragon. Moi drodzy, Spyro the Dragon, na razie troszeczkę ściszę, zanim tutaj będziemy kontynuować. O, myślę, że tak będzie akurat. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że się cieszycie, mam nadzieję, że parę uśmiechów wywołałem wyborem akurat tej gry na Let's Playa. Ponieważ jest to gra zdecydowanie mojego dzieciństwa, gra, z którą wiążę bardzo przyjemne doznania, <laughs> można powiedzieć, bardzo przyjemne wspomnienia. Została wydana w 1998 roku przez właśnie Insomniac Games, czyli firmę odpowiedzialną także za całą serię Ratchet & Clank, a oraz całą resztę tak naprawdę Spyro. No i w zasadzie tyle. Ja w tym momencie, kiedy była premiera tej gry, miałem jakieś 7 lat, także no byłem w pierwszej podstawówce, dopiero poszedłem pierwszy raz do szkoły, dostałem swoje pierwsze PlayStation, ponieważ ja nigdy wcześniej nie miałem ani NES-a, ani Pegasusa, ani niczego innego. Nawet komputera własnego nie miałem w tamtych czasach. To było moje pierwsze PlayStation, a Spyro był jedną z pierwszych gier, razem z Raymanem 1, a także na przykład Crashem, czy też Medievalem, Gran Turismo i innymi takimi dziwnymi rzeczami. Także no naprawdę, naprawdę się będę tutaj jarał straszliwie tą grą podczas nagrywania. Mam nadzieję, że będzie się miło to nagrywało, naprawdę. No i co? No i lecimy w takim razie. Mam nadzieję, że będzie wam się miło oglądało i tego wam życzę. Jeśli kogoś by interesowało, to oczywiście gra jest odpalona na emulatorze epsxe, emulatorze PlayStation. Inaczej ta gra by raczej nie poszła na moim PlayStation, który jest już zakurzony i niedziałający. I dodatkowo do tego podłączyłem pada do PS3 DualShocka oryginalnego do naszego Spyro, żeby pograć sobie padem, a nie na klawiaturze, ponieważ to jest gra akurat idealna na pad. No i zaczynamy. Zaczynamy, zobaczymy, czy będzie jakaś historia, czy będzie jakieś intro. Lecimy, wybierzemy sobie save slota i zaczynamy cały let's play. No i mamy tutaj w smoczym świecie małą opowiastkę tego, co nas czeka i jaki jest wstęp.
Okay, rolling.
Oh, it's been peaceful here in the five worlds, or is it six, <laughs> for a dragon's age? We now have 12,000 treasure, or is it 14,000?
What about this Gnasty Gnorc character? Now, I understand he's found a magic spell to turn gems into warriors for his cause.
I'll take that question. Gnasty Gnorc is a simple creature. Simple! He has been contained in a remote world and is no threat to the Dragon Kingdom. No threat? Besides, he is ugly. Ugly? That does it!
I boom, Gnasty Gnorc.
Looks like I've got some things to do.
I główny, tak no <laughs> widzicie, no fabuła jak na te czasy, kurde, tak zawiła i tak skomplikowana, że ja pierdolę. Także, no cóż, tutaj był Gnasty Gnorc, który jest głównym tak naprawdę, głównym antagonistą, głównym villain, czyli złym charakterem w tej całej serii i on pozamieniał wszystkie nasze smoki, wszystkie dobre smoki właśnie w takie statuły, można powiedzieć kamienne czy coś takiego. Tam jest jeden, tam jest drugi. Te statuły będą rozsiane po wielu światach. Do światów takich można się dostać oczywiście przez właśnie takie wrota. Tych wrot jest, no również jest parę. Tu jest jedno, gdzieś tam jest drugie i tak dalej. Tam jest, o tam widzicie, tam gdzie teraz celuję. Są drugie wrota. No i naszym zadaniem naszego smoka Spyro, który jakimś kuźwa cudem nie został zamieniony w kamień, jest odczarowanie wszystkich smoków, zebranie kryształów, które widzimy tam, w zasadzie tych wszystkich tutaj, jak najwięcej kryształów, no i pokonanie Gnastiego, który jest zły, który jest okropny. Dodatkowo mamy tutaj smoka i mamy tutaj Sparksa. Sparks to jest ta ważka, która nam towarzyszy, to jest nasz przyjaciel, a także można powiedzieć wskaźnik życia. Jeśli ona jest złota, to znaczy, że jest wszystko ok, mamy full życie. Jeśli my dostaniemy na przykład hita od jakiegoś potwora, czy nie wiem, wpadniemy do wody na chwilę albo do lawy, to Sparks będzie zmieniał swój kolor najpierw na chyba niebieski, później na zielony, później zniknie po kolejnym czwartym uderzeniu, a następnie już my umieramy i nam życie, które widzicie w prawym górnym rogu, zmniejsza się o 1, czyli teraz mamy 4 życia, 0 uwolnionych smoków i 0 skarbu. W opcjach mam kamerę pasywną, wibracje włączone, aczkolwiek te wibracje mi nie działają, nie jestem w stanie ich włączyć, niestety. Dodatkowo jeśli chodzi o sejwowanie w tej grze, to, moi drodzy, sejwuje się po każdym uwolnieniu smoka. No ale dobra, lecimy w takim razie. Jeszcze jest sterowanie naszego smoka. Możemy robić przede wszystkim przewroty na triggerami na boki. Możemy obracać kamerę, co w zasadzie się nie za bardzo przydaje tak naprawdę. Dodatkowo możemy po prostu biegać, możemy chodzić wolno, możemy skakać, możemy latać również. Latanie tutaj wygląda tak, że w zasadzie no tak, można powiedzieć, liniowo się opuszczamy na dół. Nie jest to latanie idealnie w górę ani prosto, tylko zawsze jest to takie opadanie bardziej. Podczas latania można wylądować w jednym miejscu za pomocą trójkąta. Mamy także szarżę, która może służyć jako atak, a także jako po prostu szybsze przemieszczanie się Po tej całej krainie. Także będziemy szarży często używać. No i oczywiście to, co smoki lubią najbardziej, czyli zionięcie takim ogniem. To też będzie po prostu traktowane jako atak lub interakcja z otoczeniem. No i w zasadzie tyle. Zacznijmy od uwolnienia tych smoków. Powiedzmy tutaj. Każdy smok będzie miał nam coś do powiedzenia. No i tu jest Delbin.
Where's Gnasty Gnorc? I'll torch him.
Keep your horns on, Spyro! You have much to learn first. Do you know what the dragonfly following you is doing? His name is Sparx, and he's helping and protecting you. Keep an eye on him and see what I mean.
A, on tutaj, to wiecie, to jest taki, można powiedzieć, moi drodzy, to jest taki samouczek, właśnie tego słowa szukałem. Na początku te smoki będą nam mówiły, jak tam, co tam robić, o co chodzi z tym światem, kim jest Sparx, że możemy zionąć ogniem i tak dalej, i tak dalej. Nie zrobiłem zapisu, bo tak naprawdę nie potrzebuję teraz. I tu mamy Nestora.
Thank you for releasing me, Spyro. Free 10 dragons in the artisan world. Then find the balloonist. He'll transport you to the next world.
What about Gnasty Gnorc? I'm going after him.
Find dragons first. That's all I can tell you.
<laughs> I zawsze mnie tak naprawdę zawsze mnie dziwiło, słuchajcie, w tej grze to, że uwalniamy tym małym, malutkim smoczkiem, który jest kuźwa jedynym dzieckiem w całej pieprzonej wiosce smoków. Uwalniamy te wielkie smoki, które są silne, potrafią zionąć ogniem i te smoki po prostu gdzieś znikają, gdzieś zostają wessane pod ziemię. <laughs> I tak naprawdę, no, nie za bardzo chcą nam nawet pomóc, nie? No ale dobra. Zacznijmy zbierać oczywiście. Sparx również pomaga nam w ten sposób, że, moi drodzy, zbiera okoliczne właśnie... W zasadzie to tylko Sparx zbiera nasze kryształki. Kryształki się przydają. Te owieczki, które tam widzieliście, one będą jako nasze odnawiacze życia. Tymi owieczkami żywi się nasz... O! Czekajcie. Tymi owieczkami żywi się nasz Sparx. Tu mamy skrzynki, oczywiście te nasze kryształki się bardzo przydadzą później. Warto je naprawdę zbierać, moim zdaniem. No i tu mamy balunista, czyli kolesia, który będzie nas mógł przetransportować do innego świata, ale to raczej nie teraz, to jest Marco. I trzeba uratować 10 smoków, żeby on nas przetransportował do innego świata. Więc na razie możemy się tym zająć, ale warto też ten świat tutaj, można powiedzieć, całkowicie wykorzystać, moi drodzy. A mianowicie chodzi o to, żeby właśnie pozbierać smoki, pozbierać skarby i tak dalej, i tak dalej.
I widzicie, skarby są naliczane. Oczywiście te skrzynki można byłoby też rozbić szarżą. Będą później takie metalowe skrzynki, które są do rozbicia tylko i wyłącznie szarżą. No i mamy tutaj kolejnego smoka. Argus. O, Argus to chyba to takie tanie piwo z Biedronki.
Cool flash, do that again.
The artisan's boss is through a portal in the Dragon Mouth, but you are not yet ready, Spyro. First you must complete one of the other artisan lands.
No i tu się dowiedzieliśmy, że tu jest jakiś utajniony świat w tej mordzie tego smoka. I w zasadzie nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby ten świat zwiedzić. Ale jesteśmy za to gotowi, żeby zwiedzić tutejsze korytarze i inne rzeczy, pozbierać to wszystko. Proszę bardzo. Tym razem to jest Tomas.
Hey, Spyro, press the jump button twice to glide, and
No to już nie będziemy go słuchać, bo on tutaj nam kolejny samouczek opowiada. No i lecimy tutaj. Zajmijmy się tak naprawdę tutaj. O, trochę to zrąbałem, ale dobra, jest. No i pozbierajmy stąd. To, co słyszycie, takie... O, takie jakby sparkling, takie jakby dzwoneczki. O, aż trzy wyleciały. To są tak zwane, no windy, ja to nazywam winda, no bo to pozwala nam się dostać do góry. Cholera wie, czy to jest jakieś powietrze, czy to jakaś magia. No i mamy tutaj świat, który się nazywa Town Square, ale w zasadzie jeszcze nie chcę do niego zachodzić, do tego świata. Możemy sobie tutaj poglidować, to się nazywa gliding. To takie właśnie, moi drodzy, latanie. No okej, jeszcze raz polecimy na górę, bo tam jeszcze zostawiliśmy skrzynkę. Aha, o, zrąbałem to. Sorry, sorry za to. Jeszcze raz. Swoją drogą chcę pozdrowić CDDZio, który nagrywał także tą serię jakiś czas temu. W tym No kurna mać! Boże, to sterowanie. <laughs> Jajebix. Dobra, teraz się uda, słuchajcie, teraz się już uda. Tak. Aaaa, nienawidzę. Dobra, olać to. Nie musimy wcale tego robić. Lecimy w takim razie dalej pozwiedzać. No i trzeba byłoby już w tym odcinku w zasadzie, słuchajcie, do jednego ze światów się przedostać, no, przydałoby się. W kolejnych światach też są smoki. W tej bajce też są smoki. Pęc. Tu będzie swoją drogą jeszcze jeden, słuchajcie, ukryty świat. Tutaj, tutaj, tutaj między wodospadami, ale na razie tego jeszcze nie pójdziemy tutaj, nie potrzebujemy tego aż tak bardzo. Te się boją. Tutaj możemy polecieć, o.
Oki. No dobra, no to lecimy do jakiegoś świata. Ja bym proponował zacząć gdzieś tutaj od środka, czyli na przykład od tego. Tu mamy świat, który się nazywa Stonehill. W zasadzie kolejność jest totalnie dowolna. Możemy oczywiście wejść z dwóch stron, więc to wygląda jak takie po prostu magiczne wrota. To mi się zawsze bardzo podobało. No i tutaj Spyro podczas... No i tu mamy Total Treasure, czyli taką główną skrzynię, do której kasa będzie lądowała z wielu krain. No i jesteśmy tutaj w świecie, słuchajcie. Stonehill chyba to się nazywało, Kamienne Wzgórze. Oczywiście kolor kryształów też tutaj ma znaczenie, na przykład zielone to 2, czerwone to 5 i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj na pewno potwory, które nas atakują taką jakby wolną szarżą. Na szarże raczej byśmy tutaj nie mieli co liczyć, raczej trzeba je atakować ogniem. Dobra, owieczek nie potrzebujemy. Tu mamy studnię, to zaraz do niej sobie, słuchajcie, wskoczymy. Czerwone to chyba jedynki, tak, czerwone to jedynki, to prawdopodobnie to są piątki albo dziesiątki. O, no i mamy kolejnego smoka, akurat po środku. Lindar!
When you free a dragon or step on one of their platforms, you're saving your progress.
Tutaj akurat dowiedzieliśmy się samouczkiem, że możemy tutaj zasejwować. I trzeba będzie faktycznie zaraz zasejwować, bo jeszcze nie sejwowałem od początku. Tu nie ma czegoś takiego jak autosave, słuchajcie. No i tu mamy te skrzynie, które tak naprawdę są tylko do rozwalenia szarżą. Proszę bardzo. I te też możemy w zasadzie tą szarżą roztrzepać i zaraz sobie tutaj zasejwujemy grę. Jestem ciekawy, ile smoków tutaj jest. Przynajmniej w tej krainie. No, tu trzeba sobie stanąć i ta wróżka nam sejwuje. Możemy również odtworzyć to, co smok powiedział, gdyby to były jakieś istotne informacje, ale prawdopodobnie nie są. Bo te smoki to są po ostrym kraku i haszu, więc cokolwiek. Mamy tutaj piąteczkę i tutaj mamy piąteczkę. Dobra, sprawdźmy w takim razie studnię, która jest po środku. O kurna. O kurna, działa! No i to mamy kolejnego smoka i kolejną skrzynię, tym razem z wielką kłódką.
Watch the dragonfly, Spyro. His color indicates his power. When he eats butterflies, he stays strong. Like me.
Sure.
<laughs> A, sure. Swoją drogą do tej pory nie mogę uwierzyć, słuchajcie, że wyszło tyle części Spyro, wiecie? No i tu mamy skrzynię, której nie rozbijemy za cholerę, o ile nie mamy klucza. Nie potrzebujemy raczej save'ować, to jest troszkę takie...
W zasadzie można również korzystać, słuchajcie, z save'ów emulatora. Czyli na przykład ja wciskam sobie F1 i F3 to jest loading. Niektórzy uważają to troszkę za oszustwo i tak dalej, a zresztą tu już byłem. Ale ja myślę, że w skrajnych sytuacjach można czegoś takiego używać przed jakimiś walkami z bossami, bo to naprawdę pozwala, słuchajcie, pozbyć się sporej dozy irytacji. I tutaj mamy, słuchajcie, jakąś statuetkę, która nam daje życie. No i tutaj właśnie dostaliśmy pierwszego hita i nasz Spark zmienił się z złotego na niebieski. To znaczy, że mamy jeszcze, słuchajcie, raz, dwa, jeszcze trzy uderzenia możemy przeżyć przed śmiercią. Chyba jakoś tak. Mamy kolejnego smoka. Astor.
After you've freed all the dragons, pass through this fancy vortex thingamajigger.
Ator. Nawet wygląda jak Ator.
It'll take you back to the artisan home. But first, let me tell you a story.
No thanks. See ya.
No. I tutaj mamy taki portal, słuchajcie, Return Home, ale jeszcze nie chcemy returnować home, ponieważ jeszcze tutaj tego świata nie wycisnęliśmy z niego ostatnich kropli i ostatnich kryształów. I jeszcze nie znalazłem klucza, na pewno jesteście ciekawi, co jest tak naprawdę w tej skrzyni i ja też jestem ciekawy. I mam nadzieję, że nie jest to jakieś życie, tylko coś ciekawszego. No i dobra, i mamy tutaj nowy typ przeciwnika i to jest ten Gandalf, ale na razie nie będziemy go tutaj załatwiać. To jest pasterz, słuchajcie. Z nim trzeba troszkę ostrożniej, bo kurde, on potrafi się zamachnąć. Ale na szczęście, widzicie, załatwiłem tą owieczkę i Sparks się najadł i teraz jest już złotym smoczkiem, a raczej ważką. Tutaj typa zaraz zdejmiemy. I przydałoby się wejść tutaj na górę. Widzicie tego typa? Tam na górze jest taki niebieski ludek z jajkiem. To są najszybsze stworzenia w tej całej krainie. Ich będzie parę w grze. No i te stworzenia trzeba będzie złapać za pomocą szarży, po prostu je gonić i trafić. I wtedy tak naprawdę... O, mamy Gildasa.
Spyro, my friend, how about a hint on gliding?
Grubasa.
You bet.
For the longest glide, press the X button at the top of a jump, and try pressing the triangle button to drop down in mid-flight.
Kolejny samouczek, o którym już wspomniałem, czyli jak dobrze glajdować, jak daleko glajdować i jak lądować za pomocą trójkąta. No i teraz faktycznie... Aj! Kurde Belson! I teraz faktycznie by się przydało tam zglajdować. O, dokładnie tutaj. I tutaj mamy już końcówkę świata, prawdopodobnie byśmy zginęli, gdybym tam zeskoczył, więc tego nie chcemy. Ale bardzo chciałbym pozbierać stąd kryształy i na pewno złapać tego jajnika, który tam łazi. Jajnik, ale wymyśliłem, nie? O, w ogóle swoją drogą tutaj nawet tego nie pamiętam, że tutaj był taki zameczek. Podoba mi się, podoba mi się. Ciekawe, czy tutaj jest jakiś klucz.
Ale na razie zbierajmy te kryształy, one się przydadzą. Swoją drogą zauważcie, że w Crashu również się kuźwa zbierało te kryształy. Nie wiem, co PlayStation 1 miało z tymi kryształami, ale prawdopodobnie byli tym strasznie zajarani. No i tu mamy gościa, którego spróbujemy złapać i to chyba będzie całkiem proste. Ach, kurna. Tak bardzo proste, słuchajcie, że aż niezbyt proste. No on troszkę się oddalił i ja to też zrąbałem, niestety, słuchajcie, ale już byłem bardzo blisko. Trzeba go właśnie uderzyć, trzeba go mu tak zabiec drogę od boku. Trzeba mu ścinać tą drogę, nie wiem, czy mi się tu uda dolecieć, chyba się udało. No i lecimy, słuchajcie, lecimy go kurde skosić. Sukinkota małego. Jajowoda. O, udało się. No i teraz ląduje nam jajko, w zasadzie nie wiem, czemu ono tak lata takimi spiralami. No i te jajko nie pamiętam, co robi tak naprawdę, wiecie? Sorry, ale nie pamiętam. Tu prawdopodobnie będzie granica jakaś, a może i nie. Tak, tu jest taka granica, zobaczcie. Żeby po prostu nie wychodzić. Jedno mnie martwi, że nie znalazłem tego klucza, ale no kurde, trochę, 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 trochę kicha, że go nie znalazłem, ale to nic. Najwyraźniej nic ciekawego tam nie było. Dobra. I tutaj już chyba wszystko jest obadane. Całe zewnętrze. Możemy stąd teraz wrócić. Dobra, tam by się przydało na górę pójść. Tam coś, kurde, iskrzy, wiecie? Chyba wiem, jak trzeba to zrobić. Trzeba się z powrotem tam cofnąć, polecieć na górę i przejść po prostu tymi hillami. Czyli tymi górami. Alrighty. Lecimy. Dobra. Jak słyszycie, muzyka jest też wpasowana w klimacik taki troszeczkę bajkowy. I bardzo pasuje muzyka. Lubię bardzo muzykę ze Spyro. Może nie jest tak zajebista jak w Crashu, ale jest dobra. I nie chciałbym właśnie teraz tutaj spaść. Może się uda, słuchajcie. Powinno się udać, dobra. No i teraz zwiedzamy teraz te tereny. To wygląda w ogóle, jakbym za mapę wyszedł. No i pytanie teraz, aha, to się tutaj tak świeciło. Cholera jasna. Kurde, myślałem, że będzie to ten klucz, wiecie? No ale jak nie znajdę klucza, to nie ma co tracić czasu. Trzeba będzie po prostu return home i tak dalej, i tak dalej. I sprawdzić inną krainę. W zasadzie zbadać, pouwalniać smoki. Swoją drogą już chyba 10 smoków mamy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, w takim razie lecimy z powrotem do chaty. Proszę bardzo.
I nasz skarb z tego świata trafił akurat do naszej skrzyni. Mamy już 250 ileś. I jak widzicie, respawn tych bolków tutaj się pojawił ponownie. Także moi drodzy, respawnu kryształów nie ma, ale respawn potworów jest i to jest trochę głupie. No ale dobra, skończymy tutaj odcinek, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Oczywiście zachęcam was, słuchajcie, do komentowania. Napiszcie mi proszę, ile chcecie, żeby te odcinki miały minut. Czy tyle co teraz, czyli 22 minuty do 25 max. Czy chcecie, żeby były półgodzinne ze Spyro? I najlepiej jak często, czy regularnie, czy nieregularnie. Jestem bardzo ciekawy. No i oczywiście zakciukujcie za początek nowej serii i za ten odcinek, jeśli wam się podobało. Dzięki z góry. Na razie, trzymajcie się, papa i do kolejnego. Hej!